Witam w drugim, o wiele lepszym od pierwszego odcinku mojego programu. Dzisiaj zrecenzuję strasznego krapa Ardennes Offencive. Tak się prezentuje menu tej gry. Start, load, how to play, options, credits i exit. Opcje no, nie są zbyt rozbudowane. Rozdzielczość, głośność, paleta barw. Nie można zmienić sterowania. Yy, co tu jeszcze jest? Poziom trudności. Zawsze trzeba mieć na najniższy, na minusie, bo inaczej się nie da grać. No. Yy, więc tyle osób zrobiło tę grę. Naprawdę wielkie studio. Nie mam żadnych zapisanych gier. No dobrze, zaczynamy grę. Oglądałem ten filmik już wcześniej. No, muzyczka w ogóle nie, nie komponująca się z tym, co jest na filmie. No i pierwsze co się... Pierwsze co można powiedzieć po włączeniu tej gry, to jest takie jedno wielkie what the fuck. Co to jest? To są jakieś kartony. To są... No ale co warto nadmienić, że wszyscy przeciwnicy mają ten sam model, tę samą teksturkę, to są w ogóle... No nie wiem, nie wiem, czemu tego się nie nazywa Star Wars. Bo Wojny Klonów. Czemu tak dziwnie trzyma to coś przypominające Garanda? No jak widać, przeskakuję pomiędzy poziomami. Dobra. Tak szybko przeleciałem do końca poziomu, teraz jest następny poziom. Jeden idź. Spieszyć mam most. No jak widać, przeciwnicy wszyscy wyglądają identycznie, a jest ich troszeczkę dużo. Przeskoczyłem do momentu, kiedy rozwalam ten most. Dziwnie się tutaj ładuje broń, po prostu chowa pistolet poniżej, no i od razu magazynek jest świeży założony. No, naprawdę bardzo dziwnie trzyma tego Garanda. Skoro jest leworęczny, czemu trzyma go po prawej stronie? Hm, no dobrze, mam podłożyć bombę pod tym mostem. Dobrze, podłożyłem. Teraz stąd spadam. No. Yy, grafika, jak widać, mimo że gra z dwa tysiące siódmego roku, to wygląda gorzej od Medal of Honor Allied Assault. O wiele gorzej.
O, od razu oczywiście dwóch się od razu teleportował. O, boom. No, nie headshot. No, no właśnie. Obydwa gnoje leżą. A dźwięk. Cóż, dźwięk jest kiepski. Po prostu. Tyle o nim mogę powiedzieć. Niska jakość. No i od kiedy tak się strzela szybko z Mausera? Myślałem, że w Mauserze to trzeba jeszcze przeładować. No, a co do grywalności, to po prostu ta gra jest tak strasznie toporna. Tak się w to źle gra, po prostu. Animacje są brzydkie. No, grafika dwa na dziesięć, audio dwa na dziesięć, grywalność trzy na dziesięć, chociaż tak ledwo, ledwo. Ogólna ocena dwa na dziesięć. A w następnym odcinku Monster Truck Extreme Offroad Edition, gra dodawana do płatków. Dzięki, że obejrzeliście, subskrybujcie mój kanał.